Cześć ludzie, mówi Maciek ze Skok w Bok i witam was w miejscowości Thai Muang. Takiej małej mieściny, która leży jakieś 30 km na północ od Phuket. Normalnie to jest bardzo sennie, przez to miejsce jak się jedzie gdzieś dalej na północ, na przykład do Khao Lak z Phuket, przejeżdża się bez zwalniania nawet. Natomiast dzisiaj jest tutaj święto, całe miasto zostało odcięte od ruchu, trzeba je objeżdżać specjalnym objazdem, ponieważ na Phuket się właśnie zaczął parę dni temu festiwal wegetariański. A jak festiwal wegetariański się zaczyna na Phuket, to się zaczyna też w innych częściach Tajlandii świętowanie. I okazuje się, że w Thai Muang świętuje się je dość hucznie. Teraz się z wami przejdę po głównym deptaku Thai Muang, właściwie jedynym deptaku, bo całe miasto się składa z jednej ulicy, który został zamieniony dzisiaj właśnie w taki świąteczny festiwalowy deptak. Jest pełno takich stoisk z jedzeniem. Oczywiście całe to jedzenie jest wegetariańskie. Takich rzeczy się w Tajlandii na co dzień nie jada. Tutaj można spotkać wiele dań, których w żadnej innej porze roku nie można dostać. Więc dzisiaj się dużo nowych smaków nauczymy i poznamy. I co? No i fajne jest też to, że wszystkie te dania tutaj są zupełnie za darmo. Można chodzić, próbować od straganu do straganu i smakować. Także przespacerujemy się razem, ja wam pokażę parę rzeczy, które tutaj są pogotowane. Nie umiem wam za bardzo powiedzieć, co jest co, także sami oglądajcie i może wy mi napiszecie, co jest co. Jak widzicie, wszyscy są ubrani na biało, albo większość ludzi jest ubrana na biało. To jest taki symbol festiwalu wegetariańskiego. To jest festiwal oczyszczenia, oczyszczenia się z grzechu i brudu. Dlatego przez te 9 dni najbliższe wszyscy będą chodzili tutaj i na Phuket ubrani na biało. Co jest, Hanna? No, Hanna też bardzo lubi festiwal wegetariański, bo dostała balonik, więc wszyscy świętują. Wii! Tutaj w Thai Muang nie ma tych najbardziej krwawych znaków festiwalu wegetariańskiego. Tych, które cały świat oblatują obrazki krwawe z ludźmi z poprzebijanymi twarzami, różnymi przedmiotami. Tu jest tak bardziej rodzinnie i świątecznie. Te najbardziej krwawe gore klimaty są rzeczywiście na Phuket w paru miejscach. Przez cały czas trwania festiwalu, przez całe 9 dni można procesję na Phuket spotkać, gdzie się ci ludzie samookaleczają. A tutaj jest po prostu piknik.
Co tutaj mają? Jakieś kluski. O, to jest na przykład wegetariańska wersja pad see ew. Pad see ew to jest bardzo popularne danie takie z klusek smażonych w sosie sojowym, a tutaj to samo, tylko że bez mięsa. Ale ma ostro. Kiedy to pół godziny temu przyszliśmy na ten targ, podszedłem do jednego ze straganów, chciałem sobie kupić coś do jedzenia i powiedzieli mi, że nie ma takiej opcji, że muszę poczekać, aż rozebrzmi gong i dopiero wtedy wszyscy się będą mogli rzucić do jedzenia. I rzeczywiście niedawno gong rozebrzmiał i się wszyscy na te stragany rzucili i jedzą. Wiele z tych dań wegetariańskich serwowanych w czasie festiwalu wegetariańskiego to jest udawane mięso. Można zjeść i lab, czyli takie popularne danie z północy Tajlandii, z północnego wschodu, które normalnie ma w sobie mięso, a w czasie festiwalu jest robione z soi. I można nóżki kurczaka udawane, lepione z soi też i tak dalej. Po tajsku w ogóle festiwal wegetariański się nazywa festiwal wegański, festiwal jedzenia dań wegańskich. Także tutaj nie ma żadnych produktów zwierzęcych. Ale też jeżeli lubicie sałatki, jeżeli wam się ze świeżymi jarzynami kojarzy kuchnia wegetariańska, to się srodze zawiedziecie. Takich klimatów tutaj nie ma, nie ma właściwie surowych jarzyn, tylko różne dziwne potrawki i inne cuda. Dla nas, tu mieszkamy w Tajlandii, dla nas jest to po prostu miła odmiana. Coś innego przez tych kilka dni w roku od normalnej kuchni tajskiej. Ale bez obaw, jak przyjedziecie do Tajlandii w tym wegetariańskim okresie, to ciągle jest pełno restauracji normalnych, tradycyjnych, otwartych i można każdy rodzaj curry i każdy rodzaj mięsa dostać w pobliżu. Wszystko schodzi szybko, wszystko szybko znika. Kto by pomyślał, że w takiej mieścinie małej jest tyle ludzi, ale jak się wszyscy zbiorą, wylegną na ulicę, no to się robi tłum.
ขอเสียงปรบมือสำหรับการแสดงนะครับ ผมว่า ต้อง
I tak to się tam ciągnie w oddali.
เข้าใจง่าย
Ja już prawdę mówiąc zgłodniałem, więc sam się rzucę na to jedzenie, a was żegnam na dzisiaj i się zobaczymy w następnym vlogu. Będzie ich prawdopodobnie sporo w najbliższych dniach, bo jesteśmy na wycieczce, mamy tydzień wolnego i jeździmy po okolicach Phuket. Bardzo piękne miejsca. Dzisiaj nocujemy w Parku Narodowym Khao Lampi, nocujemy w namiocie nad brzegiem morza. No i jedziemy dalej, kawałek na północ. Także zabierajcie się z nami w tą wycieczkę, a ja idę jeść.
ครับไม่ เป็นไร เ ดี๋ยวเอา ไว้ ช่วงต่อไปนะครับ ช่วง นี้เรามี ช่วงพิเศษ ที่จะ ให้พบกับ ท่านผู้ว่า ราชการ จังหวัด พังงา ในโอกาสที่ท่านเดินทางมารับตำแหน่งใหม่ ขอทุกท่านได้ให้เกียรติและขอ
Wesołego festiwalu wegetariańskiego. Do zobaczenia w następnym vlogu.